Obchodzimy dzisiaj Światowy Dzień Turystyki. No my od w zasadzie czterech pięciu lat kształcimy już w zawodzie e, turysty. To jest to technik organizacji turystyki. E, I widzimy wyraźny wzrost, jeśli chodzi o zainteresowanie tym zawodem. E, Do tej pory kształciliśmy przede wszystkim w zawodach technik żywienia, czy też technik hotelarstwa. Ale widzimy, że przy naborze, przy rekrutacji, czy w zeszłym roku, czy w tym roku naprawdę dużo zainteresowanie właśnie zawodem turysty, zawodem turysty. Młodzież ma mnóstwo możliwości, jeśli chodzi o wyjazdy, bo to jest tak naprawdę program, program yy, pięcioletniego technikum w tej chwili, technika organizacji turystyki, rozpisany jest na pięć lat yy, i już od pierwszej klasy mają możliwość, możliwość wyjeżdżania na różnorodne wycieczki. Mamy też podpisane porozumienie z yy, Rainbow, tak? To jest możliwość wyjazdu na destynację, yy, na jakiekolwiek inne przedsięwzięcia, jeśli chodzi o właśnie yy, wyjazdy zagraniczne. Więc jest naprawdę tego sporo i na pewno będziemy w tym kierunku się cały czas rozwijali.
Jeśli chodzi o klasy pierwsze i drugie, one dopiero się wdrażają w, w ten zawód technika organizacji turystyki, więc wszystkie formy teoretycznego kształcenia, tak? Czyli nauczyciele tutaj przedstawiają zawód, opowiadają o nim, chodzą na wycieczki tutaj na razie miejskie, tak, ale też niejako wyjazdowe też się pojawiają. A jeśli chodzi o późniejsze klasy, klasy trzecie i klasy czwarte, mają miesięczne praktyki zawodowe. Wszystkie biura podróży, które u nas w Gorzowie funkcjonują i nie tylko, są obstawione, że tak powiem, naszymi uczniami, tak? Oni tam, tam ten, tą teorię, którą pozyskali u nas, tam przenoszą na, na praktykę i na prawdziwe działanie, jakie jest. Pomimo tego, że no, ostatnie czasy jakby dla turystyki były bardzo ciężkie, yy, czasy kowida niestety, ale jest światełko w tunelu, ponieważ wracamy do, że tak powiem, normalności, więc ten, ten zawód jest na pewno przyszłościowy, bo po takich chociażby praktykach w biurach podróży oni wiedzą, jak wyglądają wycieczki, mają kontakt z pilotami wycieczek, więc też y, mogą zostać tymi pilotami wycieczek i jeździć po całym świecie tak naprawdę i pracować w najlepszych hotelach, w najlepszych y, krajach, w najlepszych kierunkach turystycznych.
Poleciłbym ten kierunek z tego względu, że jest bardzo dużo możliwości po nich, nawet wyjazdowych, tak jak wspomniał pan dyrektor. dyrektor. Jest na przykład taka opcja, dzięki Rainbow, że możemy wystartować w castingu na animatora czasu wolnego na destynację. Możemy wyjechać do Grecji, Bułgarii i już normalnie do pracy. Bardzo dużo pracujemy już z jakby gotowymi na przykład formularzami. Jeżeli to są te zajęcia teoretyczne, to bardzo dużo z samymi formularzami. Jest dużo takich, chociaż to są dokumenty, ale wciąż to jest praktyka, nauka tego, jakby wyglądało to w biurze, jak co trzeba zrobić, żeby było poprawnie, żeby było dobrze, żeby klient był bardzo zadowolony. Ja jestem w ostatniej klasie, więc nie mam tej okazji, ale z tego, co słyszałem, jest, będą nowe języki, tak jak hiszpański, co jest bardzo ciekawą opcją dla na, naszych, prawda, turystów. A mnie najbardziej interesują bardziej egzotyczne kraje, tak jak Azja, a po turystyce również jest taka opcja, jeżeli się wkręcimy w tę kulturę i w te języki, oczywiście nawet z biurami podróży czy hotelami. Po turystyce znajdziemy pracę wszędzie, czy w biurach podróży, czy w branży hospitality, wszędzie.